Niestety nie mam tutaj dla fanów najlepszych wiadomości, ale to tutaj po analizie wszystkich za i przeciw, pomimo tego, że zarówno i my, i telewizja Polsat, nasz partner, byliśmy gotowi, że i byliśmy w stanie tę galę zrobić 4 kwietnia, nawet dostosowując się do tych limitów teraz nałożonych przez rząd, żeby unikać zgromadzeń do 50 osób, także mieliśmy wszystko policzone i bylibyśmy w stanie to zrobić, ale przemyśleliśmy sprawę i w związku z tą pandemią, z tym wszystkim, co się teraz dzieje, wspólnie cały zarząd podjął decyzję, że jednak przełożymy to i będziemy czekać, aż sytuacja troszeczkę się chociaż uspokoi, tak? Bo na razie wiemy, nawet dzisiaj słuchałem wywiadu z panem ministrem zdrowia Łukaszem Szumowskim, mówi, że największe wzrosty zachorowań będziemy mieli przez 2-3 najbliższe tygodnie, czyli nasza gala 4 kwietnia wypadałaby akurat w szczyt tej pandemii. Także uważam, że to nie jest najlepszy czas na tego typu imprezy i że ze względów bezpieczeństwa i żeby nie narażać nikogo, ani zawodników, ani osób pracujących przy gali, bo mimo wszystko ktoś to musi robić i nawet na takich zasadach okrojonych, że tak powiem, ludzie muszą przy tym pracować, to postanowiliśmy na razie odpuścić i zrobić galę w dogodniejszym terminie. Myślę, że w Polsce długo nie będzie imprez masowych jeszcze. Myślę, że do czerwca co najmniej to potrwa. No wiadomo, że chciałbym, żeby to było jak najkrócej, ale plan jest taki, że jak tylko to się trochę uspokoi, to na początku maja będziemy próbowali taką galę studyjną zrobić. Jesteśmy w kontakcie z Polsatem. Wszystko jest już gotowe do pay-per-view, także musimy podjąć decyzję tylko 2 tygodnie wcześniej, że jesteśmy gotowi, rusza machina i wtedy ogłaszamy termin i robimy galę studyjną.